Witam was bardzo serdecznie, jestem shadowpl, a to jest kolejny odcinek z serii, chyba szósty, z naszej serii Zagrajmy w Minecraft Tekkit i jest ze mną Crafter.
Jestem.
No i po bardzo długiej przerwie w końcu się pojawiliśmy. To była tylko przerwa na to, że moje ostatnie dni wyglądały w ten sposób, że oczywiście jak jeszcze nie było przerwy świątecznej, że wstawałem o 6, o 8 w szkole, potem wracałem, uczyłem się i po prostu byłem prawie chory przez miesiąc w tym roku, także to było wow, musiałem tyle nadrobić, a poza tym stawiali mi maszt, znaczy ogólnie zmieniali nadajnik na moim bloku, tak, mieszkam w bloku, i po prostu mój internet po prostu wariował i przesyłanie filmu byłoby jakieś katastroficzne. Tak, to jest kaktus imienia kaktusa. <clears throat> No i co dzisiaj się pozmieniało? A pozmieniało się dużo rzeczy, ponieważ przed chwilą z Crafterem wszystko robiliśmy. <laughs> Dobra, no to chodźcie. No to chodźcie. To chodź, Crafter. Najpierw idziemy pokazać, idziemy wykopać diamenty, które chcieliśmy wykopać na wizji, żeby nie było, że cheatujemy.
<coughs> Idę.
Ho, ho. To idziemy. Tak, tutaj wykopaliśmy taką naszą mini kopalnię, ale ta
Wykopaliśmy.
No, ja kopałem. Oczywiście to jest na razie takie brzydkie, bo to Crafter budował.
<coughs> To nie ja.
<laughs> Nie w ogóle. I straciliśmy nasze zbroje, bo... <gasps> Właśnie!
Weź się sraj.
To jest taki... To się nazywa muszkiet z bagnetem i mogę bić tym i strzelać. I to po prostu zabija wszystko na jeden strzał. O, nie wzięliśmy schodka jeszcze. Potem się go naprawi.
Mhm.
Dzisiaj pokażemy wam coś bardzo specyficznego.
A co to jest?
Coś fajnego.
A co to jest?
Co? A to jest rura. A to dzisiaj wam w odcinku będzie. To ja kopię diament. Ty kopiesz jeden, ja kopię drugi. Tu jest jeden.
Ja idę do większego.
Nie, no czekaj, no najpierw wykopiemy ten, potem ja pójdę z tobą. Kopiemy ten najpierw. A, jeden. Dwa. I tutaj chyba już nic nie ma. Dokładnie lawa. I teraz idziemy do drugiego źródła, co żeby się nie spalić. Tutaj. Znaczy źródło, drugie złoże.
To ty kopiesz.
Ja. I tutaj jest więcej diamentów. Szukając źródła lawy, znaleźliśmy te diamenty. A raczej nie ja, tylko Crafter.
O.
Piota!
<laughs> Dobra, jeden diament nie zaszkodzi. Trudno.
Tacy bogaci nie jesteśmy jeszcze.
Dobra. Mamy około
Ty mendo!
13 diamentów. Dobra. To fuck. Aha. Dobra. Tylko weź, nie zrzucaj mnie, bo zaraz stracimy resztę 7.
Ile diamentów? 7?
7.
Mało.
Mało! Mało! Mogło nie być wcale. Dobra, idziemy to odłożyć, co żeby się znowu nie spalić. <laughs> No i właśnie chciałem was przeprosić za to, że długo nie było odcinków. W ogóle chciałem przedwczoraj i wczoraj nagrać, ale oczywiście Crafter, wielka menda, nie chciało się jej nagrywać.
<coughs> Nie, nie to, że nie chciałem, tylko nie mogłem.
Tak, tak.
No.
A tymczasem w Lola nawala gra 30 level w miesiąc.
O, w tym tygodniu naprawdę tyle w LoL'a grałem, że... O!
A, i byliśmy na pustyni, tam mamy waypointa, tam jest pustynia z kaktusami, więc nie dziwcie się, skąd mamy dużo szkła i kaktusów. Dobra, idziemy odłożyć do naszej skrzynki, gdzie są diamenty. Mamy 11 diamentów. Nie jest to dużo, ale zawsze coś. Dobra. Dzisiaj zajmiemy się tym, czym chciałem się dzisiaj zająć. A dokładnie chcemy czerpać energię z lawy. W jaki sposób? Zaraz wam wszystko pokażę. Na początku zrobimy pompę, co by nam pompa pompowała lawę. To jest pompa. I właśnie jest jakiś błąd, że robią się takie czarne kratki. Mining well. Tutaj już wszystko mam w tych FQ, także nie jest to jakiś problemem skraftować. Ale czarne się zrobiło to. Oh my god, co tu się dzieje? Tak, tak, tak. I mamy mining well. Wheel. I teraz, o, widzicie teraz, jak nie mam nic wpisanego, to jest normalnie. Ha, dziwne. Teraz kraftujemy zbiornik. Zbiornik kraftujemy w taki sam sposób jak skrzynkę, tylko że ze szkła. Otrzymujemy tank, czyli zbiornik i mamy pompę, mamy pompę, mamy pompę. Co jeszcze nam się przyda? Przydadzą nam się silniki drewniane. N, G, engine, engine tutaj. Czyli tak, tak, tak. Tych silników potrzebujemy około 4.
Czyli tak, tak, nie, tak, tak, ha. No i mamy drewniane silniki. Wiem, że to nie są jakieś super wydajne, ale na razie wystarczą, ponieważ nie jesteśmy zaawansowani. No to zaraz już tam pójdziemy na dół i będziemy... Tutaj wykopaliśmy pomieszczenie, tu będą ogólnie maszyny. Jak widzicie, tu jest przeprowadzony kabel. Kabel jest przeprowadzony już bezpośrednio stąd do pokoju obok, w którym znajduje się tak jakby trzy takie zbiorniki, które mieszczą trochę tej lawy, jak widzicie. Tutaj stąd z tych trzech rur jest doprowadzony bezpośrednio do tamtego miejsca, gdzie będziemy czerpać lawę, a tutaj poniżej mamy stąd, gdzie będzie się lawa pompowała, tam, gdzie będą wszystkie maszyny i tam będzie geotermalki lub no po prostu geotermalki, które będą nam produkować prąd z lawy. A że jako mamy tam tej lawy tam na dole bardzo dużo, to jest tak dużo będziemy mieć energii na razie z tego. Jest to bardzo wydajne, na razie, znaczy przy wielu geotermalkach może być to bardzo wydajne. Co żeś ty zrobił?
Okej. Nic, nic. Nie stało.
Co?
Wypadek przy pracy.
Jak mi się tepnie... <laughs> Taki wypadek przez pracę. To może jakoś coś sobie podwyższymy strop, żeby się na nas nie zawalił.
Dobra, <clears throat> ty masz co robić, a co ja mam robić?
Nie wiem, może... Ja co... Nie wiem, wymyśl sobie coś.
A farmę sobie zrobię.
Bo to się nawie... Farbę? O, farbę też można zrobić. Trochę jeszcze za niski ten strop jest, to trochę go podwyższymy. Wiem, czego nie wziąłem.
A.
Ja to jestem jednak ciapa. O Boże. Tu sobie jednak odgrodzimy, żeby tam nas nic nie zjadło. I.
<clears throat>
Żeby tylko nie wpaść do lawy.
Jakiej lawy?
No a ja pracuję na wysokości.
Znaczy nie na wysokości, tylko... I postawimy sobie naszą pompę.
Gdzieś tam przy tych zbiornikach.
Tak. I postawiliśmy sobie naszą pompę. Jak widzimy, nie możemy jej w żaden sposób otworzyć. O, jak widzimy, nasza pompa wyczaiła, że coś jest na dole i wysuwa swoją rurę i będzie pompowała nam lawę. Haha. Cóż za niecny plan.
Szybko!
Stawiamy silnik redstone'owy.
Czekaj!
O fuck! Jeżeli będą co jakiś czas będą takie dźwięki różne, to bardzo was przepraszam, ale to wszystko przez TeamSpeaka, na którym obecnie gadamy z Crafterem, bo Crafter ma wooden PC i gdy gadamy przez Skype'a, to...
Ty. A, kto miał 10 FPS-ów przy Skype'ie?
No ale to jak włączałem, to wtedy wiesz, procesor był na obciążeniu. Poza tym wiesz, serwer trochę zżera. <laughs> Zżera trochę tekkit, bo mam dodane może 3 albo 4 giga. Także to jest cześć. Wiesz co, zabrałbyś się w końcu do roboty. Wiesz, w końcu cię wyrzucę z domu. Bum. Tak właśnie działa nasza broń. O tak. I tylko tyle zostaje z niego. O, tyle. Już mam swój super mały mieczek.
Okej.
Gdzie ty? Gdzie ty jesteś?
I po ty. Na spawnie jestem.
No! O, drzwi mnie uderzyły. Super.
I po ty, muszę drugi raz spinać.
Ech.
<clears throat>
Cobblestone. Kaktus. O, może to tyle wystarczy, chociaż nie jestem pewien. Nie mam nic wokół więcej? Może wrzućmy tak pół staka przepalania. Chociaż powinno wystarczyć, to... Ale wrzucimy jeszcze może 16. A, i z takiego kaktusa właśnie przepalonego robimy nitki i tymi nitkami po prostu bierzemy zwykłą cobblestone'ową transport pipe z kobla i dajemy pod tym. I wtedy otrzymujemy jedną uszczelnioną rurę. I teraz idziemy na dół, włączymy nasz super wydajny drewniany silnik i będzie dobrze. Jak... Patrz, co on tu miał. Mogę zabrać twoje itemy?
No. Też już jestem na górze, dobra. Nieś mi na górę.
No to... Dobra, no to chodź szybko tutaj, bo już odcinek 11 minut i nic nie zrobiliśmy. No to dawaj, dawaj, dawaj.
Stawiłeś ten silnik tam?
Co?
Lawa płynie.
Lawa? Zaraz uruchomimy cały system. Jeżeli nie będzie działać, to będzie cięcie i będę bił się w twarz.
Kurde.
Ale powinno wszystko zadziałać. Także easy. No biegiem!
Chcę zobaczyć, jak to
To fuck, ale
wygląda.
mam lagi teraz, Boże. Moje połączenie internetowe.
Odpalaj to!
Jezu, ale mam lagi. Tylko tak dzisiaj, dziwnie. Dobra, chodź, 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 chodź. Pa, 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 pa. The fuck. I patrz, jak na złość. No nie!
Okej.
O, Jezu! Jak na złość!
Dwóch zabrakło, lol.
Cicho. Ale co, one się tak nie łączą?
Zaję.
O mój Boże! O Boże. Wiesz co? W piecyku są takie... W piecyku jest kaktus. Idź go mi przynieś. Szybko.
Jest. <coughs> Kurde, gardło mnie boli.
Mam rurę, mam rurę. <gasps> Zatkałam lawa. Lawa, lawa. Żyjesz. No jak na złość dwóch rur zabrakło. Ale po prostu postawimy... Silnik ten działa tak, że stawiam tutaj na przykład dźwignię lub pochodnię redstone'ową i zaczyna po prostu pracować. Chociaż nie wiem, czy nie dam tutaj dwóch silników. To też by było genialne rozwiązanie. Chyba dam tu dwa silniki, żeby szybciej to pompowało, bo jednak wiecie, drewniane silniki nie są jakieś super wydajne. Może tutaj sobie zrobimy takie
Przepalony kaktus?
przepalone, tak przepalone. Tak widzimy, tam się wysunęło i będzie pompowało. Jeżeli tu się po prostu, nie wiem, ta pompa nie będzie chciała pompować dalej z lawy, to po prostu przeniesiemy ją w inne miejsce i tak za każdym razem. I potem może... Potem po prostu na przykład zamiast tego miejsca, jak już, jeżeli wypompuje się ta cała lawa, to na przykład wybuduję tu reaktor atomowy albo coś tego rodzaju. Co myślę, że się stanie bardzo szybko, bo będziemy czerpać prąd. Prąd. Idziesz, idziesz, idziesz. Idziesz. No, dawaj szybko, bo 15 minut już nagrywamy.
Aha, to na nici i te nici na... O kurde mać. No i 20 powinno nam wystarczyć w zupełności. Ha! Odejdź.
I?
Ha! Ha! Ha!
Lol.
I te silniki się po prostu rozgrzeją i one będą pracować teraz szybciej. Tylko... Ja to się boję, lepiej postawię, nie wiem.
Co postawisz?
Tylko dlaczego to nie chcę pompować?
Mówię, że się rozgrzewają.
No ale... Boże. Tylko... O jest, pompuję. Jest, zostaw to. Ha! Pompuję lawę.
Lol.
Tak jak mówiłem, te silniki muszą się rozgrzać. I ta lawa popłynie sobie tędy, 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 tędy. Tędy, tędy, tędy. I ta rura zaprowadzona centralnie. Ta lawa będzie tutaj trochę płynąć. To, a? Już koniec? Już nie działają? Aha.
Yeah, mamy dużo lawy.
Jest! Tak. Tyle wystarczy na pewno, żeby...
<coughs>
To fakt, ta lawa idzie jak ślimak.
Idę do schodów, powiem ci, kiedy do schodów dojdzie.
Ech. Dobra, to idź. O, płynie sobie porcja. O, fuck. Wiesz co?
O.
A czy lawa będzie stąd mogła też lecieć?
Jest! Jest przy schodach.
Tak?
Yeah!
Zrobimy to troszeczkę inaczej. Postawimy jeszcze dwa silniki. Wiem, że to może być troszeczkę marnotrawstwo. No ale jednak chcemy, żeby to jakoś pracowało w jakiejś szybkości. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi.
Powiem ci, kiedy zacznie pływać na górę.
Właściwie po co tak?
O? Nudzi mi się.
No to dla ozdoby. Co tam?
I co, popłynęła? Już jest w zbiornikach?
O, płynie na górę, płynie, płynie.
Postawiłem 4 silniki.
I pompuje się, jest już?
Co pompuje się?
Lawa.
No cały czas się pompuje.
Ale czy płynie?
No tak, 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 tak. <laughs> Oczywiście te silniki jak się rozgrzeją, to będzie ta lawa znacznie szybciej płynąć, ponieważ silniki redstone'owe potrzebują, nazwa się redstone'owe, nie drewniane, potrzebują trochę czasu, aby się rozgrzać i napełnić nasze zbiorniczki. Pewnie jeszcze żadna lawa nie dopłynęła, tego się właśnie spodziewałem. A cały rurociąg przechodzi o tędy. Jak widzimy, chyba lawa jeszcze nie dopłynęła, możemy tu postać pochodnie. O. To coś może jeszcze zrobimy, co?
Poczekamy, aż lawa wpłynie.
To ty pilnuj, żeby lawa wpłynęła, a ja skraftuję następne 3 silniki.
<clears throat>
Ale wpływa normalnie?
Płynie, płynie, już trzecią partię widzę, że tam ominąłem parę. <coughs> O, kolejna.
Ale to nie jest taka partia, że ona spływa z góry.
<laughs> Nie.
<laughs> Dobra, to teraz zrobimy sobie, o właśnie widzicie ten bug. Potrzebuję jeszcze 3 silników, czyli 3 pistony. Dobra. Jak na złóż desek nie starczy. No nie, no. Pfuh. Tak się kraftowało?
Płynie lawa, płynie. Skoro.
A to zaraz tam. Jezu, ale to wkurzające.
Już powinna być, albo chwilę. <clears throat> Co?
Nie mamy drewna? Nie mamy drewna.
Mamy.
Ale mamy.
Może zużyłeś całe dwa staki.
Nie, nie, nie. Teraz jak kobla by zabrakło. Nie. Dobra, mamy to. I teraz potrzebujemy ile? 3 silniki. Czy będzie raz, dwa, trzy, cztery, sześć. No jak na złość, jak zwykle jednego zabrakło. A i te koła zębate robimy w taki sposób. Potem jeszcze, jeżeli chcemy na przykład uzyskać kamienne, to kładziemy tutaj. Może wam to pokażę po prostu, bo...
Om nom nom nom, za chwilę będzie lawa.
I tak, i potem... O, cóż za podekscytowanie.
Lawa będzie.
Cóż za podekscytowanie.
No, lawa, no.
Śmiałem się, jakby ta lawa teraz tak nie dopłynęła.
Ale tutaj już mamy problem.
Tym, Hetman, mamy problem. Shadow, Hetman, never mind. Pa, płynie, pa, pa.
Bo nie zrobiliśmy...
Yes!
O! No i po prostu ona będzie tak dopływać w końcu, aż te zbiorniki się zapełnią.
A jak będą pełne, to co?
To lawa będzie stać w rurach.
Super. Co tu robisz?
<sighs> No właśnie. Czy możesz zrobić mi jedną przysługę?
Jaką?
Właściwie to już bym zakończył odcinek.
No jak chcesz.
Bo już mamy 22 minuty nagrania. Pokazaliśmy, co zrobiliśmy.
No.
No to właściwie to będzie na wszystko w tym odcinku. Dobra, to chodź. Wiem, może niewiele widzieliście, ale przynajmniej...
<coughs> Będziemy starać się regularnie wrzucać odcinki. Chyba że Hetman znowu będzie się opierdzielał.
Tak, pewnie za... O, płynie! Patrzcie, płynie. O, popłynęła już tędy. I ta rura idzie tędy, tędy. O, widzicie, tutaj kopałem. I dochodzi za tym tutaj. I po prostu wpływa sobie tutaj. I te silniki, jeżeli położę tutaj redstone,
Czemu tak dziwnie ten silnik stawiłeś?
bo potrzebuję klucza z tego tekkitowego, żeby obrócić ten silnik, bo ten silnik tak się ustawił.
To zrób
Nie niszcz go, bo pewnie wypadnie nam surowca, a nie silnik.
ten klucz.
No, tylko musiałbym zajrzeć do tego.
To zajrzyj, Jezu.
O, mogę zrobić. No to zrobimy teraz. Stone Gear, żelazo. Myślałam, że będę musiał zaglądać do Wikipedii, a ja nagrywam programem nowym Action. I program Action jest bardzo dobry.
Me release action.
No, wiesz, jaki on jest fajny.
Nie.
I tak. Tutaj, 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 tutaj. I mamy nasz klucz. Jest jeszcze z brązu, ale on służy zupełnie do czegoś innego. Może przekąszę sobie tutaj. Om nom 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 nom. I naciskamy po prostu prawym i przekręcamy silnik. I musi być ustawiony do góry. No i on się chyba nie zużywa, z tego co mi wiadomo. I teraz, jeżeli będę chciał po prostu używać... Dobra, postawię tu deskę. Jeżeli będę chciał używać naszej geotermalki, która powstanie tam w przyszłości, to po prostu Będę stawiał tutaj pochodnie czerwone i te silniki będą się nagrzewały lub po prostu zrobię połączenie redstone'owe i tutaj będzie na przykład dźwignia przepływ lawy do geotermalki i tu na przykład dźwignia off-on i wtedy one będą przesyłać lawę. Tu jest rura pod mostem, jak widzicie, i ona prowadzi tam do tamtego pokoju, w którym będzie stała geotermalka lub geotermalki.
Ej, ta lawa coraz szybciej tu przypływa.
I te...
Jedna za drugą jest.
No wiem, bo tamte silniki się rozgrzewają na dole.
Jedna za drugą jest, patrz.
Postawiłem ich...
Skończyło się i za 5 sekund będzie następna.
Opłynie już. No, jakbyśmy postawili na przykład kamienne silniki, to one by płynęły cały czas. Tylko wiesz, kamienne silniki trzeba do nich podchodzić i wkładać węgiel, no nie? A drewniane mają to do siebie, że po prostu nie wybuchną, nie trzeba, trzeba im tylko dokładać po prostu jakieś źródło zasilania z redstone'a.
Co ty tu zrobisz? Po co używasz tej lawy?
Co?
Po co użyłeś tej...
Ale po co mi... No mogę postawić, żeby po prostu... Chociaż na razie nie, na razie nie. Na razie nie! Nie, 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 nie. Nie, no...
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Właśnie się tego obawiałem.
Tego.
Nie, ale ta lawa będzie... A, i dla...
Momento, co ty zrobiłeś? Powiedz.
Wysłałem lawę tam, gdzie nie jest podłączona geotermalka.
A, okej.
Ale dla niewiedzących, którzy nie grają w Tekkita, to tu taki mini poradnik, jak zrobić taką geotermalkę. Oczywiście musicie trochę tych rur zużyć. My musieliśmy ich zużyć może z 2,5 staka, może 3 nawet. I tutaj ta lawa się nie wyleje. Jak na rura jest tak otwarta, to ta lawa się nie wyleje. Z tych zbiorników lawa też nie może się nie wylać, nie może się zapalić, nic. Także jesteśmy bezpieczni. No to chodź, kończymy już. Widzicie, system działa. Będziemy go pewnie używać. Wymienimy tam te silniki kiedyś pewnie na elektryczne, kiedy powstanie reaktor atomowy. To chodź, kończymy.
To samo z wodą będzie trzeba zrobić.
A co z górą? Z górą na razie nic się nie stało. Nie wiem, co to jest. To. Co to jest? Dobra, chodź, kończymy. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Do zobaczenia, papa, w kolejnym odcinku, w którym to nie wiem, co zrobimy, ale coś zrobimy ciekawego. Dobra, no to pożegnaj się, Crafter.
No to żegnam się ze wszystkimi. I tyle mogę powiedzieć.
No. No to czekajcie na kolejne odcinki.
To
Cześć, papa.